Cieszę się, że ją zobaczę. To podobno jedno z największych miast na świecie. Nie ma się czym zachwycać, dziecko. Korki, zanieczyszczenie powietrza, przestępcy. Musisz na siebie uważać. To takie ogromne miasto. Dotąd mieszkałam w zwyczajnej dziurze, a teraz będę w stolicy. Szkoda. Czego szkoda? Czuję, że cię stracę. Smutno mi. Powinieneś się cieszyć, że poznam swoją rodzinę. Powinnam była dorastać z siostrami. Odebrałeś mnie im bez mojej zgody. Jak się mam czuć? Wszystko, co wtedy zrobiłem, było powodowane miłością. To przy mnie stawiałaś pierwsze kroki. Do mnie powiedziałaś po raz pierwszy, tato. Nie jesteś moim tatą. Zrobiłem wszystko, żebyś miała dom i rodzinę. Biedny dom. Obcą rodzinę. Mama się bardzo kochała. Kłamała tak jak ty. Nie sądziliśmy, że się dowiesz. Dowiedziałam się i nigdy ci tego nie wybaczę. Nic już nie mów. I nie dotykaj mnie. Teraz chcę już tylko znaleźć prawdziwą rodzinę. Chcę znaleźć prawdziwą rodzinę. Tak nie może być dłużej. Czyli ja. Twoja córka cię potrzebuje. Boli mnie głowa, daruj sobie kazania. Chcę ci pomóc, ale mam też swoje obowiązki, więc się nimi zajmij. Idź do parlamentu, do swoich przekupnych przyjaciół i lewych interesów, ale mnie zostaw w spokoju. Idź ustanawiać prawo, żeby ten kraj zaczął lepiej funkcjonować. Przestań pić i weź się w garść. Jesteś odpowiedzialny za córkę. Nie zawracaj mi głowy. Poszukajmy fachowej pomocy. Po co? Czy ta pomoc przywróci życie Marii Eugenii? Czy uwolni mnie od winy? Czy przywróci sprawność mojej córce? Stało się. I nawet Bóg mi nie pomoże. Zostaw mnie w spokoju. Martwię się tymi wymysłami Ady. Ja też. Czego ta luz może chcieć? Nie wiem, ale nie podoba mi się to. Gdzie idziesz? Do Fundacji. Powodzenia. Ja też wychodzę. Oje, Micha. Weźmy taksówkę. Nigdy nie byłam w stolicy. To ogromne miasto. Trzeba bardzo uważać. Dlaczego? Mogą cię napaść. Proszę nas zawieźć do Pedregal. Jaki adres? Masz adres? Na ulicę Fuego. Wsiadaj. To gdzie jedziemy? Na ulicę Fuego w Pedregal. Kto chce jajecznicę? Nie jestem głodny. A ty? Ja tylko trochę. La dirección Todo de tú tenés. Sí. Perdone. Kim jesteście? O co chodzi? Jestem Luz. Marisa, tak? Więc to jest słynna Luz. Powiedz, co za grę prowadzisz? To nie jest żadna gra. Jestem Cruz Peralta. O co chodzi? Luz jest pani siostrą. To nie jest żart. Ma pani przed sobą Lucrecję Santibanes, córkę don Arona i doni Esperans. Pan zna imiona moich rodziców? Luz to Lucrecia, pani siostra. Wersja polska dla TVN ITI Film Studio. Tekst Magdalena Dwojak. Czytał Piotr Borowiec.